Dobra. Ostatnio całe te podgrobno już zrobiłem. Coś tam niby jeszcze jest, ale już chcę nową krainę. Także lecę dalej. Ten go tam nawyzywał i go kopię go teraz. Skaczę mu po głowie. Drabina. A chuj w tą drabinę. O kur... To jest zupełnie nowy teren. Ksiądz.
Ksiądz! Ksiądz!
Kurwa, zwariowałeś?
Nie.
To ryczy.
Ksiądz!
O! Dobra, golem. A ja go to już umiem. Jaki gad. Pięknie. A dużo mam tych kamieniów kowalskich. Drzewna włócznia. Ale fajnie wygląda. A moc? Ponury kamień kowalski. Co to jest? Przed snem jeszcze na sekundę wszedłem do Kamila i tam odbyła się jego swego rodzaju spowiedź. Ale najbardziej rozbawiło mnie zniszczenie się twojej przepowiedni. Zobacz proszę te filmiki w tej kolejności. Patrzę. Teraz zapamiętajcie, to możecie nawet to zszotować, kurwa. Kolejna moja wizja, co się spełni. 3 miesiące temu. Już wiele razy było coś takiego. Mammon tam odpali w końcu tą kamerę, nie wiem za ile, z 2 tygodnie, 3. Odpali. Będzie w nowej bluzie jakiejś. Będzie upierdolony znowu tak na kasztana, świeżo co. Będzie tak się napinał na kamerce. Dawaj, teraz to, patrzę.
Ale sąsiad twierdzi, że w uszach to ludzi nam nie starczy.
Co to za marka? Wrapster. Bardzo fajna bluza. Oni mają bardzo ładne logo tutaj takie.
Ty naprawdę
Bluza. O Jezu, tego nie widzicie, ale kurwa, jak pokazuję całą bluzę tutaj. <laughs> Wszystko. Bez kitu się chwali bluzą. Jakie jaja. Jeden kamień kowalski. Kolejny kamień kowalski. Dobra, tu na dół. Jakieś bagna tu są. A może kupię te kamienie kowalskie? Kurde, no tanio. Ciekawe, co tu będzie teraz. Uwaga. Adan. Jakiś czarodziej. Ty, taki grubasek, ale biega nieźle. Pat. Płomień okrutnego Boga. Słyszałem dziwny śmiech. Co to są za małpy?
Ty jacy mali ludzi, ludzie tacy. Tacy, co to kurwa jest? Utknąłem, utknąłem. Kurwa, miałem 12 tysięcy chyba. O Jezus. Jaja kraba. O ja się pierdzielę. Zjadł mnie. Totalnie mnie zjadł. Dobra, o co tu chodzi w tej wiosce? Oni się boją wszyscy. O ja pier... Ole tu nawala. Ten kurwa proszek. O kurwa. Jakiś człowiek świnia. O kur... Ładnie. Tu już nic nie ma. Co jest kur... Napadli to miejsce? Napadli to? Nie no, jest okej.
Hełm królewskich szczątków, zbroja królewskich szczątków, rękawice królewskich szczątków, nagolenniki królewskich szczątków. Ja pierdolę. Ole, mam kask straszliwy. Taką muszę. <laughs> Drip jest teraz niezły. Jeszcze tylko ta klata.
Ja wiem, jak porucznika otrzeźwić.
<laughs>
Zaprowadzić go na wilki muszę. Idziemy na wilki, poruczniku.
Na dźwięki.
A ja słyszałem, że ty gówno wpierdalasz. Też mam wierzyć w to?
Dobra, jestem. Jedziemy dalej. A to co? A tu co jest? Nie możesz przejść bez błyskamiennego klucza. Co to kurwa jest? Jakiś czołg kurwa normalny. Co to za kurwa kildożer? Ja pierdzielę. Jo. Ale wy Jest. Pat. Dziwna baba. Dziwna stara baba. To jest właśnie ona. Jaką dziwną mordę mają. Co to jest w ogóle? Te dziwne stwory, serio. Jak UFO jakieś wygląda. I tu jest jakiś zamek, tu jest wyspa i na dole jest jakby mniejsza wyspa i tu jakiś statek. To jest tu. I tam pójdę jutro. Lecimy. Zaraz zerknę. A przyszło co do czego i... A, to Zomek kichnął. Co ty? Jezu, ale wy jesteście bezinteresowni, nikt nie może kurwa przyjść, posprzątać, ani podkurzać już od razu, że mama. <laughs> Ale przysiad na niego zrobiłem. Jaja kraba. Kamień kowalski. O Jezu, a tam co to chodzi? Smok! O kur... Na strzała. Da się zmienić cel na nogi? Na live ustawiam. O! O jest, żyje, żyje. Kurwa, czemu to na strzała zabija? Ale zaraz go rozgryzę.
Jest. Jest. Serce smoka. Błyskamienny klucz do akademii. Tak, tego potrzebowałem. Okej, mogę tu wejść? Mogę teraz. Także mam do sprawdzenia całe to. Wszystko. Au. O, tu jest jakiś chłop. Kupiec. O ty nowa kraina. Ja pierdolę. To wygląda zajebiście. Jakiś ksiądz. O kur... Nawet się wyleczyć nie mogę. Oho, a tam kto jest? Co oni robią? Jezus. Nie wiem, jak ja to przeżyłem. Cud. Ponury kamień kowalski. O ty skur... O, ja pierdolę. Aha, to jest krzak. A tam co to za piorun? O Jezus. Ale kombo, kur... Studnia grawitacyjna, to jest to, co on używał chyba. Żeby tak przyciągnąć kogoś. No. Zioło. Ale bomby sadzą. Uciekam stąd. Cały pokój jakiś garnek chodzi. Kamień kowalski. Boże, ale ja wyglądam kur... No lepszy ten hełm od mojego, ale zobaczcie, jak on wygląda. Ja pierdzielę. Uważać, bo tu będzie garnek. Umarł. Ale spamują, ja Nie, ja to skipuję. Idzie garnek, garnek. Co on tak chodzi śmiesznie, kurwa, ten garnek. I koniec.
Rudy Wilk. Radazgon. Radazgona. Ło. Umrę. Ja muszę znowu tak safe zagrać, bo ja miałem tam 15 tysięcy. Może da się tam zakraść jakoś? To było, ale to będzie riski. O kurwa. Nie. Spróbuję przebiec ich. Ale dym. Wolno tak, ja już go biją. Kurwa. Ale teraz go zabiję. Koniec. Jeden hit, może dwa. Kamień pamięci. Wejście przed bossem. O kur... O, ale tu dużo sekretów mają w tej akademii. Bardzo. Kometa, to dla maga coś. Tu jest jakaś dziura. Gdzie jestem? Ja pierdzielę. Talizman kamiennej szkoły. O kurde, garnki. Garnuchy. O Jezus, a przebiegam, kur... Ja pierdzielę. Ale z czym te garnki mają problem? Z rasistami? A, no to dlatego mnie biją. Jest jeden przyjazny garnuch. Ciekawe. Jezu, a tam co chodzi? Mać. Jest obrócony tyłem? Nie no, widzi mnie. O kur... Jezus Maria. Ja. Kur...
Jest. Ominąłem. Ładnie. Co jest, kurwa? Ja pierdolę. Kamień Kowalski. A tu przeżyje? Ole kurwa, zgniotło. O kur... O kurwa. Ciekawe, czy mogę jakoś mu tam na plecy, kurwa, wejść. Może nie zauważy mnie wtedy. Ale może jak akurat będzie tak co jakiś czas tam patrzył. <laughs> Ty, no nie widzi mnie. O, tak co jakiś czas żebym się zatrzymywał. <laughs> Ja pierdolę. Jedyny w historii człowiek, co taką taktykę użył. Filmik, dawno nie było. Jakiś ksiądz chciał mnie ugryźć, kurwa. A nie, to jakaś baba jest.
Hush, little Calva. I'll soon birth thee anew, a sweeting fresh and pure.
Ciekawe. O Jezu, co jest? Renala, królowa pełni księżyca. One spadają w ogóle z dachu. Te baby. O! Padła babka. No co jest, kurwa?
I... Jest. Jest. Za pierwszym razem.
Ah, my beloved. Have no fear. I will hold thee. Patience.
Gdzie mój gościu? Dobij ją.
Ye will be countless born, forever and ever.
Kurwa, coś tu się dzieje. Zabij ją szybko, zanim coś tu się odpierdoli. Coś jest w niebie.
Upon my name as Ranni the Witch. Mother's rich slumber shall not be disturbed by thee. Foul trespasser. Send word far and wide of the last queen of Caria, Rennala of the Full Moon.
Ale ładna mapa, ja pierdolę. Uuuu. Kurwa, jak ona bomby wali. Ja już potki nie mam. Czekaj.
Thy fate lies under my moon.
Chociaż z jedną potkę chciał. <laughs>
Thy fate lies under my.
Kurwa. Ale teraz już ją zabiję, już wszystko umiem.
Thy fate lies under my moon.
Jezu, to niebieskie mnie też może zone-shotować. Muszę to zdodżować. Patrzcie, ile mi to zadało. Kurwa, no co za falstart. Ja pierdolę. O, ostrożnie. Kurwa.
Oh, little
O kurwa, to dalej jest te kuleczki.
my dear daughter, leave thy might to me.
Co teraz, remis? Ja pierdolę. O, jest. Ja byłem pierwsza, to tam sędzia patrzy, kto pierwszy, kogo zaje.
Where did flee, my sweetings? Come out.
Pięknie.